Był wczesny poranek, okolica była cicha. Nagle spokój został przerwany. Sąsiedzi usłyszeli krzyki, głośne trzaski, a potem nagłą ciszę. Kiedy policja weszła do mieszkania, zobaczyła chaos wszędzie. Krew na podłodze, potłuczone szkło w każdym pomieszczeniu, a w samym centrum coś jeszcze bardziej niepokojącego. Było jasne, że to nie był przypadek. To działo się znacznie bliżej domu. Jeżeli jesteś fanem lub fanką spraw kryminalnych i śledztw, zasubskrybuj proszę mój kanał. Zawsze prawdziwe historie, zawsze nagrane prawdziwym głosem. A teraz przejdźmy do dzisiejszej sprawy. Igor urodził się siedemnastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku w stanie São Paulo w południowo-wschodniej Brazylii. Od samego początku jego życie toczyło się w dużej i skomplikowanej rodzinie. Jego ojciec miał związki z kilkoma różnymi partnerkami na przestrzeni lat, a z tych związków narodziło się wielu przyrodnich braci i sióstr. Ta nietypowa struktura ukształtowała osobowość Igora, nadając mu odporność i wyczuloną świadomość otaczającego go świata. Pośród całej tej złożoności wyróżniała się jedna więź. Bliskość, jaką zbudował ze swoją młodszą siostrą Marceli. Jako chłopiec Igor ujawniał zdecydowanego i niespokojnego ducha. Był ambitny, zawsze szukał sposobów, by się sprawdzić i przejawiał przedsiębiorczość, która miała zdefiniować dużą część jego dorosłego życia. Biznes szybko stał się jego prawdziwym powołaniem. Miał naturalną zdolność dostrzegania okazji i nigdy nie wahał się podejmować ryzyka, by zbudować coś swojego. Te cechy zjednały mu szacunek społeczności i stopniowo uczyniły go wyróżniającą się postacią w środowisku biznesowym. I mówimy tu konkretnie o Praia Grande, nadmorskim miasteczku, które miało stać się centralnym punktem jego historii. Podczas gdy życie zawodowe Igora nabierało rozpędu, życie osobiste nie zawsze było tak gładkie. Miał zdystansowaną relację z dzieckiem z wcześniejszego romansu, który zakończył się bez trwałej stabilności. Pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku wszystko wydawało się jednak zmieniać, kiedy poznał młodą kobietę, która zdawała się ucieleśniać wszystko, o czym marzył. Nazywała się Rafaela Costa, była o rok młodsza od niego. Dla Igora była wyjątkowa nie tylko ze względu na urodę, ale także na determinację, cechę, którą uważał za magnetyczną. Rafaela również pragnęła założyć rodzinę, a to wspólne pragnienie natychmiast stworzyło między nimi głęboką więź. Ich związek rozwijał się szybko. W czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku na świat przyszło ich pierwsze dziecko. Moment, który stał się dla Igora punktem zwrotnym. Rodzina stała się jego kotwicą, fundamentem wartości, źródłem największej dumy. Nie ukrywał tej miłości. W mediach społecznościowych otwarcie wyrażał podziw dla Rafaeli i czułość wobec dzieci, jasno pokazując wszystkim, jak wiele dla niego znaczą.
Do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, mając zaledwie dwadzieścia pięć lat, Igor uruchomił już swoją pierwszą firmę – salon samochodowy. Wraz z rozwojem przedsiębiorstwa rosły też jego ambicje. Wkrótce założył firmę marketingową, a niedługo potem rozszerzył działalność motoryzacyjną, otwierając drugi oddział. Tym razem poświęcony wyłącznie motocyklom. Ten nowy projekt różnił się od wcześniejszych. Powstał ze współpracy z Mario Vitorino, jego szwagrem i najlepszym przyjacielem. Mario, mąż Marceli, dzielił z Igorem nie tylko trud codziennych obowiązków w biznesie, ale także czas wolny, chwile rodzinne i niezachwianą lojalność. Igor zwykle był ostrożny w kontaktach i starannie dobierał osoby, którym pozwalał wejść do swojego najbliższego kręgu. Z Mario jednak opuścił gardę. Ich przyjaźń rosła szybko, naznaczona była zaufaniem i braterstwem. Podobna bliskość zrodziła się między Rafaelą i Marceli. Więcej niż szwagierki, stały się prawdziwymi przyjaciółkami, wspierały się nawzajem, budowały więź opartą na szczerości i współudziale. Z czasem Igor postanowił zrobić kolejny krok w relacji z Rafaelą. Podczas ich piątej rocznicy poprosił ją o rękę. Przejęła oświadczyny i przez moment wydawało się, że ich życie układa się idealnie. Jednak ślubu nigdy nie było. Zamiast tego ich związek zaczął słabnąć. Rafaela opisywała sytuacje, w których alkohol stawał się destrukcyjnym elementem w zachowaniu Igora. Pod jego wpływem stawał się zazdrosny i kontrolujący, i słownie agresywny. I chociaż nigdy nie podniósł na nią ręki, była jedna noc w barze, kiedy jego temperament wymknął się spod kontroli i przerodził w bójkę. Zakończyła się ona zarzutami karnymi. Pozostał ślad w jego kartotece, choć bez poważniejszych konsekwencji prawnych. Z biegiem lat problemy się nie kończyły. Zarówno Igor, jak i Mario stanęli przed dochodzeniem w sprawie rzekomego prania pieniędzy. Ostatecznie zostali uniewinnieni, ale sprawa wywołała plotki i podejrzenia w ich społeczności. Zacieniły one ich reputację niewygodnymi pogłoskami. dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Rafaela podjęła trudną decyzję. Postanowiła rozstać się z Igorem. On początkowo stawiał opór, ale w końcu uszanował jej wybór i tymczasowo przeprowadził się do innego mieszkania, którego był właścicielem. W tym czasie Igor skupił się na drastycznych zmianach w swoim życiu. Wierzył, że jeśli się odmieni, zdoła odzyskać Rafaelę. Zdeterminowany wprowadził zdrowsze nawyki, poświęcił się odchudzaniu, a przede wszystkim zrezygnował z alkoholu i innych używek, które podsycały jego wybuchy złości.
Przez niemal miesiąc pracował nad odbudową nie tylko ciała, ale też samokontroli. Jego wysiłki wydawały się przynosić efekty. Pod koniec sierpnia para postanowiła dać swojemu związkowi kolejną szansę. Igor wrócił do rodzinnego domu. I przez krótką chwilę wyglądało na to, że normalność powróciła. Ale pokój nie trwał długo. Pojednanie rozpadło się niemal tak szybko, jak się zaczęło. Już pod koniec sierpnia, zaledwie miesiąc po pierwszej separacji, rozstali się ponownie. To właśnie w tym kruchym kontekście rozegrała się pamiętna noc, piątku, trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tego popołudnia Igor odwiózł swoje dzieci do domu matki, obiecując, że wróci później, aby spędzić tam noc. Gdy był wolny, dołączył do swojego szwagra, Mario, na imprezie zorganizowanej przez jednego z jego braci. To wydarzenie było coroczną tradycją, a tym razem towarzyszyła mu dodatkowa radość ze zwycięstwa ich ulubionej drużyny piłkarskiej. Dla obu mężczyzn była to też okazja, by uciec od cieni problemów w życiu osobistym. Igor nie był jedynym, który cierpiał z powodu rozpadu związku. Mario również przechodził przez separację z Marceli. I choć rozwód nie został jeszcze sfinalizowany, para od miesięcy mieszkała osobno. Tej samej nocy w innej części miasta Rafaela i Marceli również wyszły razem. Zjadły kolację i napiły się w restauracji, a potem zdecydowały się pójść na tę samą imprezę, mimo świadomości, że spotkają tam swoich byłych partnerów. Ich zamiarem było spotkanie się ze wspólnymi znajomymi, no po prostu dobra zabawa. Na miejscu atmosfera była napięta. Kobiety trzymały się w jednym kącie, podczas gdy mężczyźni pozostali po przeciwnej stronie sali. Nie zamienili słowa, choć spojrzenia co jakiś czas przecinały przestrzeń. Gdy świt się zbliżał, Rafaela i Marceli wyszły razem. Wsiadły do samochodu Rafaeli, a ona odwiozła przyjaciółkę do mieszkania, w którym Marceli aktualnie mieszkała. Chwilę później z imprezy wyszli także Igor i Mario. Igor próbował zamówić taksówkę przez aplikację, ale Mario nalegał, że sam go podwiezie. Był to wybór, który zmienił wszystko. O świcie trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ciszę jednej z dzielnic Praia Grande przerwał dramat. Z budynku mieszkalnego zgłoszono zakłócenia. Zarządczyni, zaniepokojona głośnymi hałasami, kilkukrotnie dzwoniła do drzwi. Gdy nikt nie odpowiadał, wezwała policję. Funkcjonariusze przybyli szybko, ale pomimo ponownych, uporczywych pukań drzwi nie otworzono. Z pomocą ślusarza sforsowali wejście. W środku czekał przerażający widok. Plamy krwi ciągnęły się po podłogach w kuchni, salonu i jadalni, prowadząc głębiej w mieszkanie. Meble były poprzewracane, a całe wnętrze wyglądało tak, jakby eksplodował w nim chaos.
Podążając śladami, policjanci dotarli do sypialni, gdzie zobaczyli coś o wiele gorszego. Na podłodze leżało ciało młodego mężczyzny. To był Igor, miał zaledwie dwadzieścia siedem lat. Przewrócony mebel z lustrzanymi drzwiami przygniótł jego ciało. Szkło roztrzaskało się, a ostre odłamki rozsypały po pokoju. W łazience śledczy znaleźli zakrwawiony kuchenny nóż, wyjęty z szuflady i pozostawiony w słoiku. Po rozmowie z obsługą budynku i sprawdzeniu nagrań z kamer monitoringu, władze potwierdziły to, co już podejrzewano. Mieszkanie należało do Marceli, a ofiarą rzeczywiście był jej brat. Rodzinne świętowanie zmieniło się w tragedię i to taką, której nikt obecny na imprezie nie mógł przewidzieć. Na miejscu zbrodni nie znaleziono nikogo innego. A jednak sama scena mówiła więcej niż tysiąc słów. Poziom przemocy był skrajny, co od początku sugerowało, że ta sprawa stanie się jedną z najbardziej nagłośnionych w Brazylii. A w kolejnych dniach szczegóły, które wychodziły na jaw, tylko pogłębiały szok. Biegli sądowi potwierdzili, że Igor został zabity dokładnie w miejscu, gdzie znaleziono jego ciało. Odniósł wiele ciosów i co najmniej czterdzieści ran kłutych, skoncentrowanych głównie na tułowiu, głowie i plecach. Zakrwawiony kuchenny nóż znaleziony w łazience został zidentyfikowany jako narzędzie zbrodni. Gdy brutalna sprawa zdominowała nagłówki w całym kraju, śledczy zaczęli dokładnie analizować nagrania z monitoringu w budynku. Pozwoliły one odtworzyć precyzyjną oś czasu tej nocy. Godzina czwarta trzydzieści dwa. Kamery uchwyciły, jak Marceli i Rafaela przyjeżdżają razem samochodem. Zaparkowały przy wejściu i wjechały windą na czwarte piętro. Nieco ponad godzinę później kamery zarejestrowały ponownie Rafaelę, tym razem samą. Weszła do windy i opuściła budynek. Zaledwie trzynaście sekund po jej wyjściu pojawił się inny samochód. Godzina piąta czterdzieści cztery. Igor i Mario zostali nagrani, jak wchodzą do windy. Igor trzymał telefon i wyraźnie kłócił się z Mario. Dwadzieścia minut później kamery uchwyciły Mario i Marceli wychodzących razem z mieszkania. Zamiast windy wybrali schody. Chwilę potem kamery w garażu podziemnym nagrały ich, gdy przechodzili przez parking i wychodzili głównymi drzwiami. Te nagrania zostały potwierdzone przez liczne zeznania świadków. Sąsiedzi opisywali, że słyszeli krzyki dobiegające z mieszkania, takie, które brzmiały jak wściekłość i rozpacz. Według niektórych jeden z mężczyzn był pochłonięty furią, krzycząc, że został zdradzony przez najbliższych. Wołał, że szaleńczo kocha kobietę, ale że wszyscy wokół niego spiskowali przeciwko niemu, pozostawiając go w niewiedzy. Te relacje doprowadziły śledczych do pierwszej roboczej hipotezy. Zbrodnia była zbrodnią z namiętności, wywołaną odkryciem zdrady w kręgu rodzinnym.
Na podstawie zebranych dowodów policja wskazała trzech głównych podejrzanych. Marceli, mającą zaledwie dwadzieścia osiem lat, Mario, mającego dwadzieścia trzy i Rafaelę, dwudziestosześcioletnią. Sędzia natychmiast wydał nakazy aresztowania, nakazując trzymanie całej trójki przez trzydzieści dni. Jednak gdy władze ruszyły do działania, podejrzani już zniknęli. Uciekli. Śledczy dowiedzieli się, że jadąc wcześniej z Igorem samochodem, Mario otrzymał telefon. Jego telefon był podłączony do systemu multimedialnego auta, a na ekranie deski rozdzielczej pojawiło się imię dzwoniącej – Rafaela. Zszokowany Igor natychmiast zrozumiał, co to oznacza. Najpierw zamilkł, ale po kilku sekundach cisza ustąpiła miejsca wściekłości. Żądał wyjaśnień. Radosny nastrój wieczoru zniknął, ustępując miejsca furii i podejrzeniom. Igor zasypał Rafaelę telefonami i wiadomościami, ale ona nie odpowiadała. Otworzył aplikację do udostępniania lokalizacji, z której oboje korzystali, i odkrył, że znajduje się ona w mieszkaniu Marceli. Rozwścieczony zażądał, by Mario natychmiast go tam zawiózł. Uprzedzona przez Mario i lawinę wiadomości, Rafaela wymknęła się z mieszkania tak szybko, jak mogła. I to właśnie w tym krótkim oknie czasu, gdy dwaj mężczyźni dotarli do mieszkania, rozegrała się tragedia. Rodzina Pareto była zdruzgotana. Ich żal został spotęgowany skandalem, oskarżeniami i dręczącym pytaniem, kto zajmie się dziećmi Igora. Ostatecznie opiekę przejęła ich babcia ze strony ojca. szóstego września, niecały tydzień po zabójstwie, Marceli i Rafaela dobrowolnie zgłosiły się na policję. Mniej więcej w tym samym czasie porzucony samochód Mario został odnaleziony w pobliżu urzędu pocztowego. W środku śledczy znaleźli plamy przypominające krew na dźwigni zmiany biegów i na siedzeniu, a także butelkę z podobnymi śladami. Auto zostało zabezpieczone i przekazane do Dyrekcji Generalnej do spraw śledztw na badania kryminalistyczne. W końcu, zaledwie kilka dni później, policja otrzymała anonimowy donos. Pochodził od jednego z braci Igora. Na podstawie tych informacji władze ruszyły do akcji i schwytały Mario, kończąc jego krótki okres ucieczki. Mario został ostatecznie odnaleziony w domu, oddalonym o ponad dwieście metrów od Praia Grande. Mieszkanie należało do jednego z wujków Rafaeli. Został natychmiast zatrzymany. Gdy cała trójka podejrzanych znalazła się w areszcie, rozpoczęły się przesłuchania i niemal od razu zaczęły pojawiać się sprzeczności. Choć każde z nich podało inną wersję wydarzeń, wszyscy troje zgodzili się w jednej kwestii. Rafaela i Mario byli w tajnym związku.
Marceli utrzymywała, że dowiedziała się o romansie dopiero tamtej nocy. Rafaela poszła jeszcze dalej. Przyznała, że w godzinach porannych tamtego dnia ona i Marceli również miały ze sobą intymny kontakt, choć podkreślała, że był to pierwszy i jedyny raz. Za pośrednictwem swojego adwokata Marceli wyjaśniła, że kiedy Igor i Mario przybyli do mieszkania, była sama, półnaga i pod wpływem alkoholu oraz innych substancji. Twierdziła, że słyszała ich kłótnię, ale uznała to za kolejną awanturę i postanowiła nie ingerować. Według jej relacji, gdy przebierała się w garderobie, usłyszała głośny huk. Jej brat miał kopnąć w lustro i rozbić je w napadzie szału. Kiedy wyszła z pokoju, znalazła Igora ciężko rannego. Mario natomiast utrzymywał, że działał w obronie własnej. Twierdził, że Igor zaatakował go odłamkami szkła z rozbitego lustra. Jego obrońcy przedstawili nawet zdjęcia siniaków i skaleczeń na twarzy i dłoniach. Jednak fotografię wykonano dopiero piętnaście dni po zbrodni, co wzbudziło wątpliwości co do ich wiarygodności. Rafaela tymczasem zaprzeczała, jakoby brała bezpośredni udział w zabójstwie. Tłumaczyła, że ponieważ Igor wcześniej groził jej śmiercią, jeśli kiedykolwiek go zdradzi, uciekła z mieszkania w obawie o własne życie. Twierdziła, że jadąc w stronę domu matki, otrzymała wiadomość od Mario. Miał pisać, że musiał odurzyć Igora, aby go uspokoić i ostrzegał ją, by się nie zbliżała, bo on także może jej zrobić krzywdę. Według jej zeznań dopiero następnego ranka na stacji benzynowej, podczas spotkania z Mario i Marceli, dowiedziała się, że Igor nie żyje. Wstrząśnięta i niezdolna do przetworzenia tej informacji, poszła z nimi, uczestnicząc w ich dalszych planach. W pewnym momencie zostawiła Marceli z rodziną, a sama towarzyszyła Mario do sklepu, aby kupić mu czyste ubrania, ponieważ jego były poplamione. Potem oboje zameldowali się w hotelu, gdzie Mario wziął prysznic i przebrał się. Niedługo później Rafaela porzuciła go i wróciła do miasta. Śledczy jednak zaczęli układać zupełnie inną wersję wydarzeń. Ich robocza hipoteza brzmiała: Rafaela i Mario spiskowali razem. Zrzuty ekranu wiadomości tekstowych wymienianych w godzinach poprzedzających zabójstwo ujawniały rozmowę o spędzeniu nocy razem w ramach świętowania zwycięstwa drużyny sportowej. Dla prokuratury motyw był podwójny. Igor stał na przeszkodzie ich związkowi, a jego śmierć dawała obojgu korzyści finansowe. Mario miał zostać jedynym właścicielem salonu motocyklowego, natomiast Rafaela, jako matka syna Igora, uzyskałaby prawa do spadku.
Marceli, będąc żoną Mario, również mogłaby pośrednio skorzystać. Na tej podstawie cała trójka została formalnie oskarżona o zabójstwo kwalifikowane z powodu niskich pobudek, działania z premedytacją oraz użycia metod uniemożliwiających ofierze obronę. Śledczy podkreślali, że Igor został zabity przez osoby, którym ufał, co czyniło zdradę jeszcze bardziej wstrząsającą. W odpowiedzi podejrzani zaczęli zmieniać swoje wersje. Rafaela zaprzeczała, że pomagała Mario się ukrywać, choć aresztowano go w domu należącym do jej wuja. Marceli twierdziła, że niczego nie widziała z powodu odurzenia i zaprzeczała, jakoby wpuściła Mario do mieszkania. Twierdziła, że wszedł sam, znając kod. Cała trójka argumentowała też, że Igor był niestabilny, agresywny i groźny. Prokuratura jednak odrzuciła te tłumaczenia. Zwrócono uwagę, że przewrócone meble przygniotły Igora, co sugerowało, że został popchnięty, a nie, że sam spowodował zniszczenia. Wskazywano również, że gdyby Mario rzeczywiście działał w obronie własnej, liczba obrażeń nie sięgnęłaby kilkudziesięciu, a przynajmniej jedno z nich wezwałoby pomoc medyczną zamiast uciekać. Obrona Marceli wystąpiła później o drugą sekcję zwłok Igora, choć nigdy nie było jasne, co chciała tym osiągnąć. Ten krok wywołał gniew części rodzeństwa Igora, które oskarżyło ją o próbę przeciągania procesu i przedłużania cierpienia rodziny. W tym momencie jeden fakt był niepodważalny. Sprawa przerodziła się w jeden z najbardziej złożonych i emocjonalnie obciążonych procesów karnych w Brazylii, napędzany zdradą, ukrytymi związkami i motywami finansowymi. Sąd ostatecznie zdecydował, że Rafaela, Marceli i Mario pozostaną w areszcie tymczasowym bez terminu zwolnienia, oczekując na proces. W ciągu roku dwa tysiące dwudziestego piątego odbyło się wiele rozpraw. Wezwano nowych świadków. Zeznawał też oficer policji cywilnej odpowiedzialny za wstępne dochodzenie, a dodatkowe dowody zostały przedstawione. Ujawniono, że proces prawdopodobnie odbędzie się przed ławą przysięgłych. Na początku lipca tego roku, po zakończeniu etapu dowodowego, sąd odrzucił wszystkie wnioski o zwolnienie. Sędzia wskazał na niezwykłą brutalność zbrodni, manipulowanie dowodami i próby ucieczki podejrzanych jako uzasadnienie dalszego ich przetrzymywania za kratami. Na dziś sprawa toczy się wciąż przed sądem. Brazylijskie społeczeństwo nadal uważnie śledzi przebieg procesu, oczekując na wyrok. Czy wymiar sprawiedliwości zdoła dostarczyć sprawiedliwy i przejrzysty werdykt? A może sieć sprzeczności, zdrad i domniemanej manipulacji przysłoni prawdę? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Ja dziękuję, że byliście ze mną do samego końca tego odcinka. Jeżeli fascynują Cię tajemnice z całego świata, sprawdź również mój drugi kanał, Ciastek na Tropie, gdzie również zagłębiam się w najbardziej wciągające sprawy kryminalne. Zasubskrybuj już teraz, aby nie ominęły Cię żadne śledztwa. Dziękuję. Do usłyszenia.